Jedzenie to przyjemność, ale musi pochodzić ze sprawdzonego źródła. Bieżąca kontrola jakości staje się wtedy koniecznością. Czasami jednak taka kontrola nie wystarczy. Badania rutynowe wykrywają tylko niektóre substancje zagrażające zdrowiu człowieka. Centralne Laboratorium Aparaturowe Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie wykonuje kompleksowe usługi, między innymi w zakresie analizy i oceny jakości produktów żywnościowych. Doświadczony i wykwalifikowany zespół naukowców. Najnowocześniejsza aparatura naukowo-badawcza. Szerokie spektrum wykonywanych badań. Certyfikat I S O dziewięć tysięcy jeden. Uczestnictwo w badaniach międzylaboratoryjnych. To wszystko zapewni Ci wiarygodność otrzymanych wyników. Dopiero teraz możesz mieć pewność. Centralne Laboratorium Aparaturowe Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie świadczy usługi w zakresie analiz żywności, farmaceutyków, suplementów diety, pasz, wody, gleby. Oferujemy wykonawstwo pomiarów w badaniach naukowych. Posiadamy interesujący program szkoleń praktycznych. Zapraszamy w w w kropka c l a kropka u p kropka lublin kropka p l.